Słuchasz podcastu De Neves, gdzie bez owijania w bawełnę mówimy o zdrowiu, psychologii, pieniądzach, organizacji wydarzeń i życiu za granicą. Prowadzącą jest Agnieszka De Neve, właścicielka De Neve International, filantropka, inwestorka oraz ambasadorka Forever Living Products. Zapraszamy. Witaj w kolejnym odcinku podcastu De Neves. Dzisiaj chciałabym zacząć taką miniserię, odpowiadając na Wasze pytania, jak Ty to robisz? Często dostaję od Was właśnie takie pytanie, jak Ty to robisz, że masz tyle energii? Jak Ty to robisz, że masz tyle czasu? <laughs> Jak Ty to robisz, że trzy kropki? Więc dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat właśnie, jak ja to robię, że mam tyle czasu. Kochani, każdy z nas ma dwadzieścia cztery godziny w ciągu dnia. Nie ma tutaj żadnych odstępstw od tego. Każdy z nas, czy to jest Bill Gates, czy to jest e, Kaczyński, <laughs> czy to jest e, zwykły Kowalski, czy ja, każdy z nas ma dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby. W jaki sposób zagospodarować te dwadzieścia cztery godziny, żeby mieć czas na relaks, żeby mieć czas na pracę, żeby mieć czas na rodzinę, żeby mieć czas na Netflixa i wszystkie inne rzeczy, które chcecie robić? Nie ma tutaj, kochani, żadnego tajemniczego przepisu. Wszystko opiera się o planowanie. Naprawdę, kiedy ja słyszę, że ktoś mi mówi, że nie ma czasu na coś, to zapala mi się czerwona lampka w głowie. To znaczy, że ta osoba nie planuje, nie planuje swojego dnia, nie planuje czynności, jakie w ciągu dnia, tego dnia wy-, wykonuje i dlatego wydaje jej się, że nie ma czasu. Słuchajcie, jest takie bardzo fajne powiedzenie. Każdy znajdzie czas i pieniądze na to, na czym mu zależy. Kiedy mówimy, że nie mamy czasu na coś, to znaczy, że nie jest to dla nas aż tak istotne. Nie jesteśmy zmotywowani, żeby co, daną czynność zrobić, albo brakuje nam informacji, które pomogą nam zrozumieć, że dana czynność czy dana aktywność powinna być przez nas wykonywana, bo będzie to dla nas po prostu z benefitem, tak? Wy mnie pytacie, jak ja mam czas na to, żeby prowadzić własną firmę mm, eventową, czyli tutaj jest bardzo dużo takich, wiecie, szczegółów po prostu, które muszę um, no, każdego dnia dopinać tak naprawdę. Jest bardzo dużo telefonów, bardzo dużo maili, z wieloma mm, dostawcami jestem w ciągłym kontakcie. I jak ja znajduję czas na to? Plus prowadzenie zespołu Forever, plus znajdowanie klientów, plus jeszcze życie towarzyskie, moje życie rodzinne i relaks. Tak jak powiedziałam, nie ma tutaj żadnej tajemnicy. Każdego dnia Siadam wieczorem i planuję następny dzień. To jest zazwyczaj pięć do dziesięciu minut. Jeżeli wiemy, w jakim rytmie jesteśmy, jeżeli wiemy, co mamy do zrobienia każdego kolejnego dnia, to naprawdę zajmuje nam to nie więcej niż dziesięć minut zrobienie takiej, wiecie, listy, wpisania tego wszystko w kalendarz i hej, jedziemy. Naprawdę nie ma tutaj niczego więcej, więc szczerze powiedziawszy mogłabym ten odcinek zakończyć już teraz. Ale chciałabym Ci pokazać, że planowanie nie równa się rutyna. Planowanie nie równa się czymś um, nudnym, tak? To nie jest coś nudnego, to nie jest coś, co zaczyna Cię w którymś momencie frustrować. Powiedziałabym wręcz przeciwnie. Jeżeli nie planujesz swojego dnia, a wiesz, że masz wiele obowiązków, które się nawarstwiają, które się zazębiają, chcesz mieć też, tak jak powiedziałam, czas na to, żeby się zrelaksować, żeby móc wyjść do kina, spotkać się ze znajomymi, to to planowanie jest niezbędne. Kiedy mamy dzieci, wydaje mi się, że łatwiej jest nam planować, dlatego że po prostu, to znaczy sama nie mam dzieci, ale, ale tutaj patrzę na mm, osoby, które je mają. Łatwiej jest o tyle, że po prostu dziecko potrzebuje takiej rutyny, tak? Musimy wiedzieć, o której godzinie go zawieźć do przedszkola, czy ją, o której godzinie zrobić obiad i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są sytuacje, kiedy nawet planując w szczegółach swój dzień, nie jesteśmy w stanie tego planu wykonać w stu procentach i to jest okej. Ja zawsze powtarzam, że jeżeli wykonasz swój plan choćby w czterdziestu procentach każdego dnia, to już jesteś czterdzieści procent bliżej celu, który chcesz osiągnąć. Planowanie jest podstawą sukcesu. Planowanie jest podstawą osiągania sukcesu. Jeżeli nie planujesz, to też planujesz, ale porażkę. Więc zastanów się każdego dnia, co dzisiaj jest najważniejsze do zrobienia i na tym się skup. Reszta rzeczy z listy może przejść na kolejne dni, ale to, co jest najważniejsze, zrób w tym momencie, w którym czujesz, że masz najwięcej energii i czujesz, że masz najwięcej mm, czasu, którego nikt ci nie będzie zakłócał. Tak? Ja na przykład bardzo lubię e, popołudniami usiąść sobie i zacząć właśnie robić wszystkie najgorsze, że tak powiem, rzeczy, które gdzieś tam mi zalegają, bo wiem, że wtedy mam najwięcej energii. Poranek jest dla mnie raczej na to, żeby się troszeczkę rozkręcić. Ja nie jestem taką, wiecie, rannym ptaszkiem, który się zrywa i od razu ma po prostu milion pomysłów w głowie, energię i, i po prostu biegniemy z tym dniem.
Często muszę się zmotywować do tego, żeby się tak czuć. Często muszę sobie tą um, wibrację podnieść, żeby, żeby właśnie mieć tą energię do tego, żeby, um, żeby przez dzień przejść i wszystkie rzeczy z, z mojej listy to do y, gdzieś tam wykonać. Ale jest to też do zrobienia, tak? Jeżeli wiem na przykład, że mm, mój mąż ma spotkania w ciągu y, kilku godzin rano, to tak jak mówię, podnoszę swoje wibracje, motywuję się do tego, żeby wszystkie najbardziej szczegółowe, najbardziej wymagające zadania zrobić właśnie w tym czasie, kiedy wiem, że on też jest bardzo zajęty i nie będzie tutaj um, możliwości, żeby mi po prostu przeszkadzał. Więc od tego bym zaczęła tak naprawdę. Jeżeli chcesz wiedzieć, dlaczego mam więcej czasu niż ty, bo tak od was słyszę, że ja mam więcej czasu niż, niż, niż wy, tak nie <laughs> jest. Absolutnie. Ja po prostu ten czas zupełnie inaczej organizuję. Słuchajcie, do tego stopnia, że czasami wydawało mi się jeszcze parę lat temu, że jeżeli mam dziesięć minut do spotkania, no to już nie ma sensu czegokolwiek robić, no bo co ja zrobię w dziesięć minut? Co ja jestem w stanie wymyśleć albo co ja jestem w stanie ogarnąć w tak krótkim czasie? Dzisiaj, słuchajcie, jak widzę, że mam dwie minuty do danego spotkania, to wiem, że w te dwie minuty jestem w stanie zrobić jeszcze to, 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 to i to. Więc widzicie, jak ten czas, jak to myślenie też o, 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 o czasie się zupełnie zmienia, kiedy tak naprawdę mamy coraz więcej obowiązków. Często słyszę takie stwierdzenie, że im bardziej jesteś zajęta, tym masz więcej czasu. Zgadzam się z tym, ale nie pod względem tego, że mamy więcej czasu, bo tak jak wspomniałam, każdy z nas ma dokładnie taką samą ilość yy, godzin w ciągu dnia, ale im bardziej jesteś zajęta, tym dokładniej planujesz. Bo jeżeli nie chcesz być sfrustrowana, jeżeli chcesz wykonywać swoją pracę, swoje zadania, nawet jeżeli chcesz, żeby twoje hobby przynosiło ci mm, odpowiednią ilość satysfakcji, to po prostu musisz to zaplanować. Inaczej będziesz się frustrować, że z niczym nie nadążasz, że tutaj już właśnie kolejny deadline jest, tutaj nie zdążyłaś tak naprawdę jeszcze wziąć kąpieli, a już musisz wyskakiwać gdzieś, albo nie wiem, biegniesz z jednego, um, z jednej lekcji tańca na kolejną, albo z pracy na siłownię i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy zaczniemy sobie zdawać sprawę z tego, że y, wszystko w naszym życiu może zostać w jakiś sposób uszeregowane, to wierzcie mi, dostajemy takiego spokoju wewnętrznego. Nie musimy się denerwować, że z, że z tym nie zdążymy, że z, z tym się nie wyrobimy, że kiedy ja znajdę czas na to, żeby właśnie mm, zrobić coś fajnego i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą jest to, że mm, w momencie na przykład otwierania własnego biznesu, albo tak jak to ja robię w tym momencie, czyli budowania drugiej nogi finansowej mm, forever, Musimy się nastawić na to, że pewne czynności będą musiały zejść na plan dalszy. Czyli na przykład rozwijając swoją własną firmę, musisz wziąć pod uwagę to, że przez jakiś czas będziesz musiała zrezygnować z wyjść rodzinnych tak częstych, jakie były, czy, czy w ogóle życia towarzyskiego, tak? To wszystko dzieje się po coś, po to, żebyś tą firmę rozwinęła w odpowiednio szybkim czasie, tak? Ja często powtarzam, że warto na samym początku przysiąść i po prostu zrobić to, co się powinno, rozwinąć um, swoją działalność, czy, czy karierę, czy cokolwiek innego, ta, jak najszybciej się da tak naprawdę, bo potem odcinamy od tego kupony i możemy się troszeczkę bardziej zrelaksować, możemy trochę więcej czasu właśnie poświęcić na inne, przyjemniejsze rzeczy. Mnie praca na przykład sprawia dużą przyjemność, ja uwielbiam to, co robię. Kocham pracę z ludźmi, kocham organizację, kocham ogarnianie chaosu, więc gdzieś nie zabiera mi to aż takiej energii, jak osobom, które swojej pracy nie znoszą, ale mimo wszystko bywam zmęczona. Mimo wszystko bywam sfrustrowana, bo nie wszystko zależy ode mnie. A ja, wiecie, jestem control freakiem, więc jeżeli coś nie idzie po mojej myśli, to mam od razu takie, widzę na czerwono i, i <laughs> chciałabym wszystko ogarnąć. I denerwuje mnie to, że, mm, że właśnie nie mam wpływu na, na daną osobę, czy na szybkość, z jaką ta osoba mi odpowiada, czy pracuje. Ale to są rzeczy, które wypracowałam z czasem i wiem, że muszę się skupiać na tym, na co mam wpływ. Po prostu. Skupiam się na tym, na co mam wpływ. A każdego dnia mam wpływ na to, czy ja sobie ten dzień rozplanuję, czy nie. Czy ja sobie zaplanuję, że pod koniec dnia osiągnę sukces, czy ja sobie zaplanuję, że pod koniec dnia osiągnę nic. Bo tak jak wam powiedziałam, tak jak ci powiedziałam, nieplanowanie, brak planowania to też planowanie, ale porażki. Więc nie dziw się, że pewne rzeczy um, ci nie wychodzą. Przyłóż rękę na sercu i z ręką na sercu powiedz, ile działań zaplanowałaś, żeby dojść do konkretnego miejsca. Jeżeli jest to zero, to już wiesz, dlaczego tam cię nie ma. Kolejną rzeczą jest, tak jak powiedziałam, cierpliwość, tak? Pewne rzeczy wymagają większej ilości czasu niż inne. Sześciopaka nie zrobisz po pierwszym wyjściu z siłowni. Nie ma takiej opcji. Dokładnie tak samo jest na przykład z karierą, dokładnie tak samo jest z prowadzeniem własnej firmy, tak samo jest z inwestowaniem, tak samo jest z budowaniem um, drugiej nogi finansowej, jeżeli chcesz e, działać na przykład tak jak ja w networku. To wszystko potrzebuje czasu.
I od tego musimy wyjść. Kiedy od tego wyjdziemy i zrozumiemy, że pewne rzeczy musimy rozpisać na lata, a nie na dni, to też nam bardzo pomoże. Często spotykam się z osobami, które właśnie otworzyły swoje firmy albo mm, zrobiły coś jednorazowo, albo robią coś na przykład od roku i mówią: o nie, ja dalej stoję w tym samym miejscu, czuję, że nic nie idzie do przodu, mm, już mnie to zaczyna denerwować i tak dalej, i tak dalej. Moja firma zaczęła zarabiać prawdziwe pieniądze, słuchajcie, po dwóch i pół roku. Gdybym ja się po roku poddała, to dzisiaj pewnie wróciłabym na etat i byłabym super nieszczęśliwa, tak samo jak byłam przez dziesięć lat, kiedy, kiedy pracowałam u kogoś. A to, że dałam sobie szansę na to, żeby właśnie pociągnąć jeszcze y, tą firmę, tak? Żeby faktycznie znaleźć nowe sposoby na to, żeby ją rozwinąć, znaleźć nowych klientów, otworzyć też głowę na to, że mm, jest to możliwe, żeby osiągnąć sukces. Rozplanować sobie w czasie, jakie działania będę chciała podjąć, żeby do tego po prostu momentu, w którym dzisiaj jestem, dojść. No nie da się inaczej, po prostu. Wszystko wymaga planowania. Jeżeli masz marzenie i nie robisz nic w kierunku spełnienia tego marzenia, to tak naprawdę moim zdaniem jest stratą czasu na właśnie rozmyślanie o tym, że chciałabym coś tam. Cele to jest nic innego jak marzenia z datą ważności. Przypuszczalnie w zeszłym roku powiedziałam sobie, że w tym roku w lipcu chcę polecieć na Mauritius. To jest miejsce, gdzie mój mąż ma bardzo y, dużą część rodziny, jego mama stamtąd pochodzi, jeszcze tam wspólnie nie byliśmy. Mówimy o tym od jakiegoś czasu, ale nigdy nie założyliśmy właśnie takiej daty ważności, kiedy ten, y, to marzenie nam się przeterminuje. I w zeszłym roku powiedzieliśmy obydwoje, w tym roku w lipcu lecimy na Mauritius. Koniec, kropka. Choćby wiecie, skały, srały, to po prostu wsiadamy w ten samolot i lecimy. I wszystko wskazuje na to, że tak właśnie się stanie. Oczywiście nie mamy tutaj kontroli nad pewnymi rzeczami typu e, kolejne pandemie, czy, czy jakieś inne rzeczy, na które po prostu nie mamy wpływu, ale ta data spełnienia tego marzenia została już ustalona. I dokładnie tak samo robię ze wszystkim innym, moi drodzy. To, że jestem organizatorem wydarzeń, to, że mam talent organizowania, oczywiście tutaj pomaga. Ale to jest tak jak z każdym talentem, wiecie. pięćdziesiąt procent to jest tak naprawdę rzeczy wrodzonych, a reszta to jest ciężka praca. <laughs> Taka jest prawda. Każdego dnia mały krok do tego, żeby właśnie zrealizować pewne rzeczy.
Więc jeżeli chcecie się nauczyć organizacji, jeżeli chcecie się naz- nauczyć organizacji czasu, zacznijcie od kupienia kalendarza i wpisywania w ten kalendarz. Może to też być kalendarz Google, tak? Ja to bardzo polecam, bo wtedy mamy mm, zawsze ten kalendarz pod ręką, dosłownie albo w ręce, tak? Bo, bo możemy go ściągnąć na telefon. I zapisywania włącznie z przerwami. Kiedy chcecie mieć jakąś przerwę, tak? Zaplanujcie sobie, kiedy będziecie jeść lunch. Mniej więcej każdy z nas wie, w jakich godzinach zaczyna być głodny w ciągu dnia, więc zaplanujcie to sobie też. Ja wiem, że to może brzmieć śmiesznie, ale zrób sobie taki miesiąc. Miesiąc zaplanuj cały, cały miesiąc, każdy dzień, włącznie z weekendami. Zobacz, jak to dla Ciebie pracuje. Kolejną rzeczą, o której yy, zawsze powtarzam, to jest to, że na początku, tak jak powiedziałam, mamy takie przeświadczenie, że tego czasu jest tak strasznie mało, że jesteśmy tak mało w stanie zrobić w ciągu dnia. Ja też tak kiedyś uważałam, że nie mam czasu. Tak jak Wam powiedziałam, tak jak Ci powiedziałam. dziesięć minut dla mnie do kolejnego spotkania to było naprawdę, Boże, ja nie, już nie jestem w stanie wykonać tego, co chciałam. Wpadałam w frustrację, e, zaczynałam się denerwować, miałam, wiecie, lęki, że po prostu pewnych rzeczy nie będę w stanie skończyć, że znowu będę siedzieć po godzinach i tak dalej, i tak dalej. Odkryłam wtedy, że jest coś takiego, co nazywa się Pomodoro, czyli wiecie, mamy taki kuchenny mm, zegar, który nastawiamy na przykład na dwadzieścia pięć minut i mówimy sobie, że w te dwadzieścia pięć minut zrobimy to, to, to i to. I zobacz, co się wtedy stanie. Nie nastawiałabym tego zegara na dłużej niż dwadzieścia pięć minut, bo często jest tak, że po dwudziestu pięciu minutach potrzebujemy na przykład wstać, wyjść do toalety, czy, czy zabrać coś do picia, tak? Wziąć coś do picia, zrobić sobie herbaty, zrobić sobie przerwę, cokolwiek. Na sam początek dwadzieścia pięć minut to jest naprawdę taki fajny czas na to, żeby zobaczyć, ile jesteśmy w stanie w tych dwudziestu pięciu minutach zrobić. Elon Musk też często mówi, że jeżeli sobie założysz, że mm, na przykład zrobisz karierę w ciągu pięciu lat, to ta kariera zajmie ci pięć lat. Jeżeli sobie założysz, że zrobisz karierę w rok, to całkiem prawdopodobne, <laughs> że właśnie zajmie ci to rok. Dokładnie tak samo jest na przykład ze sprzątaniem mieszkania. Jeżeli założysz sobie, że będziesz sprzątać mieszkanie przez trzy godziny, no to rozłożysz te wszystkie rzeczy tak, że zajmie ci to trzy godziny. Jeżeli powiesz sobie, że zrobisz to godzinę, to daję Wam słowo, jesteście w stanie w godzinę zrobić więcej, niż Wam się wydaje. Wystarczy tylko spróbować. Także nastawiamy ten, wiecie, zegarek kuchenny na dwadzieścia pięć minut, albo możecie ten, ten timer na przykład sobie włączyć w, w telefonie. dwadzieścia pięć minut i sprawdzamy, ile czasu zajmuje nam wykonanie kolej-, konkretnych czynności. Pamiętajcie, żeby zaczynać Od tego, co jest najbardziej pilne. Cały dzień sobie rozpisujemy od tego, co jest najbardziej pilne, do listy, która kończy się na tym, co możemy przełożyć na kolejne dni. Planując sobie w ten sposób i rozdzielając sobie czas w ten sposób w ciągu dnia, jesteśmy w stanie naprawdę zrobić dużo, dużo więcej. Kolejną rzeczą są rozpraszacze. Jeżeli w jakikolwiek sposób planujesz sobie dzień i nagle, na przykład masz za zadanie w tym momencie przez te dwadzieścia pięć minut odpowiedzieć na um, konkretne maile czy zapytania, um, odpowiedzieć klientom czy, czy osobom z firmy i tak dalej, i tak dalej. A nagle dzwoni telefon, tutaj ci Facebook wyskakuje, tutaj powiadomienie z Instagrama, że ktoś polubił twoje zdjęcie, um, tutaj nie wiem, dzwoni Play na przykład, że chce przedłużyć ci umowę, <laughs> czy cokolwiek innego, tak? Wszystkie rozpraszacze, jakie w tych dwudziestu pięciu minutach będą cię wybijać z tego zadania, spowodują, że to zadanie będziesz robić dłużej. To też jest naturalna rzecz. Więc spróbuj przez te dwadzieścia pięć minut ograniczyć do minimum wszystkie rozpraszacze. Ja bardzo polecam um, wyrzucanie tych wszystkich powiadomień, które nam wyskakują na, na komputerze, bo to jest coś, co um, rozprasza nas jako pierwsze, tak? Na przykład widzimy, że szef do nas napisał i już musimy teraz odpowiedzieć. No nie, nie musisz teraz odpowiedzieć. Jeżeli to będzie bardzo pilne, to ten szef do ciebie zadzwoni, tak? A ty możesz powiedzieć, że w tym czasie wykonywałaś inne zadanie, które też było pilne, jest na twojej liście do zrobienia. Więc przestańmy być niewolnikami tych wszystkich powiadomień, które nam wyskakują, które nam przeszkadzają za każdym razem w ciągu dnia. Przestań być niewolnikiem tego i zacznij skupiać się na rzeczach, które naprawdę w danym momencie są najważniejsze. Wierz mi, jeżeli wprowadzisz te wszystkie rzeczy, o których dzisiaj mówiłam, w życie, dużo łatwiej będzie ci się pracować i zobaczysz, jak dużo czasu zostaje ci po pracy na to, żeby właśnie robić to, co lubisz, tak? Ja się zawsze śmieję, że, że pomimo tego, że bardzo dużo pracuję, naprawdę, ja bardzo dużo pracuję, to jest minimum dziesięć godzin dziennie, to dalej mam czas na relaks, mam czas na te przysłowiowego Netflixa, jeżeli mam ochotę, to wyjdę na kawę, bo po prostu ją sobie wcześniej też zaplanuję, tak? Oczywiście jest w moim życiu też mo- miejsce na spontaniczność. To nie jest tak, że ja każdy dzień mam rozplanowany do, do ostatniej minuty. Absolutnie. Czasami zdarza się tak, że specjalnie zostawiam sobie jeden dzień w połowie pusty, żeby mieć właśnie możliwość, nie wiem, spontanicznego spotkania, albo wyjścia na kawę, albo yy, no po prostu, jeżeli mam ochotę na kąpiel w środku dnia, to po prostu tą kąpiel w środku dnia biorę. Ale tak jak mówię, wiem, że dzięki temu, że planuję każdy dzień, wszystkie rzeczy, które chcę, żeby były wykonane, są wykonane w ciągu tygodnia.
Więc to jest też taki kolejny, powiedziałabym, dodatek do tego, że patrzę na, na mój czas nie na zasadzie dnia, tylko na zasadzie tego, co jestem w stanie albo co muszę wykonać w danym tygodniu. Więc to nie jest tak, że ja sobie przypinam do, ko- do konkretnego dnia daną czynność. Ja wiem, że to musi być wykonane w ciągu tych kilku dni. Oczywiście, jeżeli mam deadline w poniedziałek, no to w piątek poprzedniego tygodnia wszystko jest wykonane, tak? Ale jeżeli wiem, że mam na przykład tydzień na to, żeby skończyć dany, dany task, no to zawsze sobie rozpracowuję to tak, żeby te najpilniejsze rzeczy były na samym początku tygodnia, a resztą zajmuję się pod koniec. Czyli na przykład, nie wiem, tak jak teraz um, organizuję trzy duże konferencje w Lizbonie, do której lecę już w ten czwartek, i muszę sobie um, uzupełnić pewne tabelki, na przykład tabelki z ilością gości i z nazwiskami gości, którzy będą y, podczas jednego z, y, z, podczas jednej z kolacji, tak? I to nie jest zadanie, które wiecie, muszę wykonać już dzisiaj, bo inaczej po prostu świat się zawali. Absolutnie, mogę to zrobić nawet, wiecie, nie mając internetu, wpisując po prostu nazwiska tych gości nawet w samolocie. Więc tutaj musimy się też nauczyć priorytetyzacji. To jest coś, co jest podstawą do tego, żeby osiągać sukces w każdej dziedzinie, także właśnie w organizacji czasu. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek, które Wam dzisiaj dałam, naprawdę pomogą Wam w tym, żeby zrozumieć, że każdy z nas ma dokładnie <laughs> taką samą ilość minut. Minut, nawet nie godzin, taką samą ilość minut w ciągu dnia i od Was zależy, jak Wy ten dzień sobie rozplanujecie i na co tak naprawdę tego czasu Wam wystarczy, tak? Bo pamiętajcie, nikt z nas nie ma czasu. Nikt z nas nie ma czegoś takiego. Czas jest po prostu yy, bezwzględny i względny. Nikt z nas nie ma yy, dojścia do tego, <laughs> żeby, żeby gdzieś ten, yy, te, tą dobę wydłużyć. Ale tak jak mówię, planując sobie sprytnie, organizując sobie czas sprytnie, jesteśmy w stanie naprawdę zrobić bardzo, bardzo dużo i jeszcze yy, czuć taką satysfakcję na koniec dnia, wiecie, że matko, tyle udało mi się ogarnąć. Albo <laughs> ja często tak mówię do mojego męża, że jest godzina jedenasta, a ja już po prostu zrobiłam tyle rzeczy, że właściwie to do końca dnia mogę sobie wziąć wolne. Z czasem nauczycie się też tego, ile dana czynność Wam zajmuje, tak? Czyli na przykład zakładamy na samym początku, że właśnie te dwadzieścia pięć minut na odpowiadanie na maile jest nam niezbędne, a za chwilę okaże się, że potrzebujemy na przykład tylko dziesięć minut, bo mamy przygotowane specjalne szablony do tego, żeby odpowiadać na konkretne rzeczy. I to jest kolejna rzecz. To jest ostatnia rzecz, tak jak bonusowa, którą Wam dam, automatyzacja.
Cokolwiek możesz zautomatyzować, zrób to. Jeżeli jesteś osobą, która powtarza konkretne, na przykład właśnie wiadomości wysyłane do klientów, automatyzuj to. Zrób sobie właśnie konkretne szablony, które będziesz potem robić po prostu na zasadzie kopiuj wklej. Oczywiście nie tyczy się to każdego zadania, bo są takie aktywności, gdzie musimy tutaj być spontaniczni albo bardziej kreatywni, ale wszystko, co możesz zautomatyzować, to to zrób. A bonus numer dwa. Jeżeli możesz coś oddelegować, deleguj. Każdy z nas powinien się tego, tego nauczyć. Czy to w związku, czy to jeżeli chodzi o dzieci, czy jeżeli chodzi o pracę. Jeżeli jesteś w stanie coś oddelegować, to to zrób. Ale, tu jest duże ale, bo wiem, że często e, są takie sytuacje, że frustrujemy się tym, że dana rzecz nie jest zrobiona tak szybko, jakbyśmy chcieli. Wierzcie mi, ja też to mam cały czas po prostu. <laughs> Ale uczcie się nie robić rzeczy za innych. Jeżeli oddelegowaliście konkretną czynność, to pozwólcie tej osobie tą czynność zrobić. Możecie oczywiście tutaj powtarzać, jeżeli ta czynność nie jest wykonana, na przykład, nie wiem, wynoszenie śmieci, tak? Jeżeli mm, śmieci nie są wyniesione w tym dniu, o który poprosiliście, to oczywiście możecie poprosić o to, żeby to było zrobione jeszcze raz, ale starajcie się oddawać tą czynność danej osobie. Ja powiem Wam, że od tego roku mam asystentkę i jestem niesamowicie zadowolona, że podjęłam tą decyzję i że udało mi się, pamiętajcie, jestem control freakiem, <laughs> więc, więc nie jest to dla mnie proste, żeby delegować, nie jest to dla mnie proste, żeby zaufać, że ktoś będzie w stanie zrobić daną, dane zadanie, czy, czy napisać danego maila w taki sposób, jaki bym chciała, więc dużo mnie to kosztowało, ale widzę, ile mi to przynosi wolności do tego, żeby zajmować się rozwojem firmy. Więc co mogę oddelegować? O co mogę poprosić e, moją asystentkę, którą bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Haniu, naprawdę robisz fenomenalną robotę i jestem przeszczęśliwa, że jesteśmy razem. Wszystko to po prostu oddawajcie innym. Sprawdzajcie też po prostu, co działa, co nie działa, tak? Ja sobie często powtarzam, że mm, robię sobie tak zwane sprinty. Jeżeli ktoś e, kojarzy metodykę e, Agile, to wie, że w takim właśnie zarządzaniu projektami robi się tak zwane sprinty. One zazwyczaj są dwutygodniowe, mogą być miesięczne, mogą być dwumiesięczne, ale chodzi o to, żeby mm, sprawdzać, czy coś działa, w krótszym okresie czasu, czyli nie nastawiać się na przykład na to, że mm, sprawdzimy, czy dana rzecz działa przez rok, tylko sprawdzamy co dwa tygodnie i tak jakby modyfikujemy to, co może zostać zmodyfikowane, żeby było po prostu lepsze. Więc ja często robię tak, że właśnie ustalam sobie dwa tygodnie, w ciągu których testuję daną czynność albo dany sposób wykonywania czynności i po dwóch tygodniach tak jakby robię mm, spojrzenie wstecz, co mi tutaj zagrało, co mogę poprawić, czy osiągnęłam taki rezultat, jaki chcę. I wtedy po prostu modyfikuję to wszystko pod to, żeby jeszcze raz kolejne dwa tygodnie sprawdzać, czy tym razem będzie to jeszcze bardziej um, efektywne do poprzedniego testu. Więc chyba już się nagadałam. <laughs> Naprawdę nagadałam się. Oczywiście to też trzeba zaplanować, tak? Czyli te testy też planujemy i planujemy sobie czas na to, żeby sprawdzać po prostu to wszystko, co, co nam tutaj zadziałało, rozpisywać to sobie. Mam nadzieję, że naprawdę ten podcast Wam pomoże i, i może nie to, że przestaniecie mnie pytać, jak ja to robię, że mam tyle czasu. Nagrywanie podcastu yy, to też nie jest pięć minut, a mimo wszystko gdzieś tam udało mi się wygospodarować tą godzinę albo półtorej, żeby po prostu ten podcast dla Was przygotować i nagrać i, yy, i jeszcze, słuchajcie, wyedytować, bo ja to wszystko robię sama, więc jest to możliwe. Więc pamiętajcie o tym, żeby mieć zasadę Pomodoro, żeby planować każdy dzień, mieć kalendarz ze sobą cały czas, rozplanować sobie cały miesiąc tak naprawdę, sprawdzać, co dla Was działa, jakie czynności możecie zautomatyzować, jakie czynności możecie oddelegować, ile Wam tak naprawdę pewne rzeczy zajmują i czy możecie gdzieś to tam przesunąć i pamiętać, że jesteście w stanie zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo, nawet w bardzo krótkim czasie. Wszystko to jest kwestia tak naprawdę motywacji, priorytaryzacji i dobrej organizacji, niczego więcej. Dziękuję Wam za dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy te wszystkie wskazówki były pomocne, czy udało Wam się wygospodarować trochę więcej czasu na to, co kochacie robić, może na jakieś swoje hobby albo czas z przyjaciółmi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejną środę o godzinie osiemnastej.